Teraz powstańmy. Zaraz po waszym urodzeniu rodzice chrzestni prosili dla was o chrzest święty i zobowiązali się, że wychowają was w wierze i nauczą tak żyć, jak przystoi dzieciom Bożym. Teraz nadeszła chwila w waszym życiu, abyście same wyznały wiarę i wyrzekły się zła. Uczyńcie to przy zapalonej świecy paschalnej, od której kiedyś wasz ojciec zapalił dla was świecę chrzcielną.
Za chwilę w naszych sercach zamieszka wielki Bóg. Po raz pierwszy w naszym życiu podczas tej świętej liturgii przyjmujemy prawdziwe ciało Pana.
Wdzięczni Panu Bogu za Jego miłość, dar łaskę Chrztu Świętego. W tej wielkiej chwili życia pragniemy uroczyście odnowić naszą miłość i przyrzeczenia złożone na Chrzcie Świętym.
Jeszcze chwila. Dzieci zapalają świece. Czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekam się.
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzę.
Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzę.
Czy przyrzekasz za pomocą łaski Bożej zachowywać wiernie przykazania boskie i kościelne?
Przyrzekam.
Czy przyrzekasz pogłębiać swoją wiarę i uczęszczać regularnie na lekcje religii?
Przyrzekam.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.